No, powiem Wam o mojej codziennej rutynie. Tak, przede wszystkim koenzym Q dziesięć to jest w granicach pięćset do tysiąca miligramów. Takie polecam. E, witaminy z grupy B. To jest podstawa, pięćdziesiątka. Też chyba z Alinesu. Beta alaninę. I przede wszystkim nawodnienie i mata. Mata Bemer. Wspomaga mi-, wspomaga mikrokrążenie. Terapeutycznie dwa razy dziennie po osiem minut. Yy, no i tyle. No. No i trochę ruchu, ćwiczeń, dieta w miarę możliwości. No i tak wygląda. Nie jest najgorzej, no. Do niedawno wstałem przed dziewiątą, więc trochę pospałem dzisiaj sobie. Także jestem bardzo ciekaw waszych, waszych terapii, waszych suplementacji.